Który porusza kwestię protestanckości mszy. Nawet nie wiem, czy to argument. Stwierdzenie, że nowa msza obiektywnie uczyni protestantem. To jest fakt. I to jest fakt. No. I jakie jest uzasadnienie dla tego faktu? Czy ono jest wystarczające? Czy ono w ogóle jest uzasadnieniem? Otóż problem w tym, że takie stwierdzenie bardzo często pojawia się bez uzasadnienia. Dalej później są takie tłumaczenia, że to tam o czym świadczą owoce, po owocach ich poznacie, to co mamy teraz. Tylko że na tej zasadzie to trzeba by było odrzucić mszę trydencką, bo przecież różne herezje dziwne pojawiały się też po Trydencie. Na przykład nowa msza została wymyślona, jakby pomysł przejęcia tych wzorców protestanckich, czy tam tego Cranmera, czy innych, czy tam innych różnych pomysłów też, bo przecież nowa msza też ma trochę z tych obrządków wschodnich, tak? Narodził się w głowie ludzi, którzy się wychowali na starej mszy, czyli trzeba było stwierdzić, idąc tym tokiem rozumowania, takim no, uproszczonym fałszywie, tak? Przeskokiem, że no to nowa msza jest owocem starej mszy, a jeżeli nową mszę uznajemy za złą, prowadzącą obiektywnie do protestantyzmu, to jeżeli owocem nowej mszy jest protestantyzm, to też jest orzeczeniem, a takim błędnym kołem w rozumowaniu potwornym, no to ta nowa msza jest zła. No jak coś prowadzi do protestantyzmu, do herezji, to samo w sobie jest teleologicznie, celowościowo no złe, protestanckie, heretyckie. Czyli że no, na tej zasadzie i nową mszę trzeba odrzucić, ale i starą. Bo nowa msza jest ze starej, z mszy wszechczasów. Ludzie, którzy się na tej mszy wszechczasów wychowali, w jakiś przedziwny sposób doszli do tego, ale to nie jest owoc wcale, to z innych powodów, to są wpływy zewnętrzne. No to tak samo można mówić o nowej mszy. Przecież tak samo różne protestantyzmy narodziły się w tym kościele, tak? Z kościoła, księży katolickich, którzy odprawiali mszę wszechczasów. No to co, msza, jeszcze ta msza dawna, to jeszcze przed wszechczasów w zasadzie. Chociaż po Trydencie też były rozmaite jansenizmy i takie inne. Też potępione przez Kościół, modernizmy, różne rzeczy potępione przez Kościół narodziły się później. I co? I one są wszystkie owocem Kościoła? Odrzućmy Kościół wobec tego? No nie, bo to jest błędne rozumowanie, to nie wynika po prostu. To jest taki modny slogan, po owocach ich poznacie. I ktoś mówi, że ta msza, no bo ona tam jest skonstruowana na podstawie różnych rytów, projektów Cranmera i tak dalej. Ona jest tak skonstruowana, żeby nie razić protestantów. No owszem, ja też to krytykuję.
Ale ja też nie przystaję do tych, którzy mówią, że tam nie można tego w ogóle krytykować. Nie, można. Tylko nie wszystko. To, że coś jest wadliwe, nie znaczy, że mamy to odrzucać. Bo tak to byśmy musieli odrzucić Kościół, bo w nim są wady, są ułomności. Pan Jezus nam to pokazał. Przecież wszyscy apostołowie pouciekali od Niego. Wszyscy zawiedli, zawalili. No i co? I odwołał ich i sobie nowych apostołów powołał? Bo go zostawili? Bo go zdradzili, zaparli się? Nie, nawet Judasza nie odwołał. Judasz sam się odwołał. No. Przecież wiedział, co Judasz zrobi. Owszem, ja krytykuję tak samo te wpływy protestanckie w tym. To jest niepotrzebne, to jest błędne. Tyle tylko, że tak jak błędne jest na przykład poczynanie człowieka z probówki, jak to się tak w skrócie mówi. Tak sam ten człowiek, czy tam jest wiele rzeczy niegodziwych, różne sposoby na przykład poczęcia człowieka, ale sam później ten człowiek ma tą godność. Nowa msza owszem mogła mieć źle, narażać na jakieś interpretacje i tak dalej. Był wycofaniem pewnych jednoznacznych, bardziej precyzyjnych doktrynalnie sformułowań, mniej podkreślania ofiary, chociaż to też nie jest prawda, bo tam jest dalej mowa o ofierze. Gdzie ja tu mam kartkę z krótką analizą krytyczną? Ale to wszystko zniosłem chyba na dół. Krótka analiza. Bym przeczytał. Nie, to jest jakiś kalendarz z roku 1782, kalendarz jakiegoś modlitewnika. Ćwiczenia do modlitwy świętej. Miej czas naznaczony na modlitwie i od wszystkich inszych zabaw uwolniony. Ale dobra, <clears throat> to jest inna sprawa. Nawet jeżeli tam jacyś sam diabeł i źli ludzie mieszali. Znam kanał pana Dawida Mysiora już bardzo dawno. Pan Dawid Mysior mnie kiedyś zbanował. Pan Dawid Mysior mnie kiedyś zbanował, no bo zwróciłem mu uwagę, że broni PiSu w sposób nieuprawniony. Tam krytykuje Konfederację akurat przed wyborami i bronił PiS, ale to było ze 2 lata temu, on się ponoć później nawrócił. Nawrócił na tradycję, ja tam już nie śledziłem, widziałem ostatnio te jego filmy, bo mi polecali, no ale naprawdę w taką demagogię wchodził i no bardzo nieuczciwe chwyty. Ja mu to wytykałem, ja tam go nie obrażałem ani nic, tylko no tak jak teraz, no to mam powtórkę z rozrywki znowu, tak jak wtedy gdy się angażowałem politycznie i broniłem różnych, którzy akurat przed wyborami atakowali Konfederację. Nie każdy musi być w tym ruchu, ale czy tam pan Witold Gadowski i a tam miałem różne. Tak samo później się z tymi, co obrońców kościołów, w tym ludzi z bractwa atakowali, też się połowę wymyślali jakieś dziwne rzeczy. Później się wcześniej kłóciłem się z panem Karoniem, bo najpierw go chwaliłem, no bo rzeczywiście bardzo dużo cennych rzeczy mówi, a znowu przychodzili inni i mówili, a on jest w ogóle to kryptomarksista, wszystko złe, co on mówi. Nie, bardzo dużo cennych rzeczy mówi. Te wszystkie tematy, które porusza, na przykład polecam tą książkę Spis treści, jako zbiór tematów do samodzielnych poszukiwań. Natomiast już bym uważał na wnioski, które wyciąga. Plagą, tak, krytyki często się obrażają o byle co. I też jest plagą szufladkowanie, że jeśli ty, ludzie, to jest tak, jak krytykowałem pana Karonia, to jedni się obrażali na śmierć, że ja jestem, w ogóle go chcę zniszczyć. Krytykowałem go też nie za to, co, tylko za to, że on coś czy kogoś krytykuje w sposób nieuprawniony. Pan Karoń, no i zaraz ci, co mnie przychodzili, mnie chwalili, że ja krytykuję Karonia, to już, że już sponiewierać go, że wszystko złe, że on to w ogóle jest kryptomarksista. Ja nie wiem, czy on jest kryptomarksistą, to mi nie wynika z tego, co mówi. Bo to, że tam pochwala etos pracy, no to jeszcze nie wystarczy, żeby być marksistą, bo pracę pochwalają i inni. To marksizm to jest cały szereg różnych założeń. Ja nawet dokładnie ich nie znam, bo ja tam pamiętam, to też na studiach miałem o marksizmie i różnych tych prądach, ale czy na studiach, czy w szkole, czy to czytałem, ale to bym musiał się tym zajmować, żeby pamiętać te wszystkie. Tak, ja miałem taki film, panie Michale, Plemienny elitaryzm. I też często ludzie dzisiaj są nauczeni w środowisku takiej arogancji, którą mylą z odwagą, że orzekactwem, że jak się im wytyka błąd, to jeszcze tobie zaczynają zwracać uwagę, ciebie pouczać. Jak się im wytknęło, zamiast przeprosić, nie wiem, przyznać się, to tak jak złodziej co najgłośniej wrzeszczy, łapaj złodzieja. Tutaj poziomem analogii nie jest akurat złodziejstwo, tylko sam ten mechanizm zarzucania innym jeszcze z taką buńczucznością tego, co się samemu robi. Oczerniliśmy kogoś, o, to zarzućmy go, gdy on się broni, albo gdy ktoś go broni, że to on nas oczernił. Tak jak mówię, a druga sprawa to to szufladkowanie, że nie przyjmujemy do głowy, że ktoś, kto na przykład nas krytykuje, to od razu jest przeciw, to od razu jest w tym drugim obozie, od razu jest tym modernistą, od razu msza tam tego Bugniniego i broni Bugniniego, czy tam tego Rysia, tą mszę i tak dalej, niech se idzie do biskupa Rysia. No nie robi się tak, bo to ludzie mają swoje opinie i To, że się my się nie mamy w 100% zgadzać z grupami ludźmi, bo to jest plemienne właśnie. Naszym plemieniem, można tak powiedzieć, jedynym jest Kościół Święty Katolicki, a nie jego grupy w obrębie, bo i po święty, największy święty, jeżeli się będziemy najbardziej skupiać na nim samym, to najprawdopodobniej zaczniemy, tak, kto to jakiś ojciec Kościoła, nie wiem, kto to mówił, zaczniemy wtedy powielać nie jego zalety, które owszem ma, ale wady. Jeśli się skupimy na jednej grupie, będziemy jednych bronić i tak, że o, już jak ktoś tą grupę krytykuje tego świętego, to on już jest tym złym w tej drugiej grupie przeciwnej. Albo modernista, albo tradycjonalista. No, tak jest, tak jest z prawdą, którą Pan Bóg stworzył. Rzeczywiście, jest prawda albo fałsz. Tylko że te prawdy i fałsze się przeplatają, a człowiek nie jest doskonały. I w jednej sprawie ten sam człowiek może mieć rację, a w innej sprawie się mylić. To nie jest tak, że jak już jakaś grupa jest, to ona we wszystkim ma rację. Nie. Nie mam nut. Nie pamiętam Adeste Fideles, musiałbym mieć nuty. Nie wiem, którym głosem tam śpiewać, bo ja sam słyszę 5 głosów, a mi się mylą później. A ja nie wiem, czy jestem basem, czy tenorem, czy sopranem, już nie wiem. Czy altem, czy mezzosopran, czy nie, barytonem jestem bardziej i to tak. A Adeste Fideles to nie pamiętam, jak tam. Nawet tekst mi się myli. Musiałem mieć na kartce. A to ja teraz już jako dorosły to już się nie mogę niczego nauczyć. Nawet ministrantury, bo jako dorosły już się języka nie nauczę. To, co ja pamiętam, to to, co pamiętam, jak byłem dzieckiem. Bo tak już od 15 roku życia mam coś takiego, że się nie mogę niczego nowego nauczyć. Jeśli chodzi o takie sprawności, żeby tak powtarzać, nie wiem. To, co się nauczyłem jako dziecko, to umiem tak zasadniczo. Natomiast <clears throat> od pewnego wieku to rozumiem pewne mechanizmy działania bardzo szybko, ale się nie mogę nauczyć takich czynności technicznych. Takich tych technicznych, tak? Nawet jeśli chodzi o pływania się na przykład. Nie, chodziłem 3 lata na basen, się nie nauczyłem pływać, bo jakieś problemy koordynacyjne mam. Tak samo z pisaniem tekstów, nie? Nie potrafię Jak kończę zdanie, to zapominam, co było poprzednio, nie? Tak samo jak mówię, no. No, ale to tam takie. Tak samo z gitarą. To co gram na gitarze, to 4 lekcje, co się nauczyłem, jak miałem jeszcze tam 14 lat. To jest, na tym się kończy moja umiejętność gry na gitarze. Ta piosenka, co grałem wcześniej, na tym poprzednim streamie, to też piosenka, co napisałem ją, jak miałem 13 czy 14 lat. To przeto uwielbiać chcemy. To jest taka pastorałka połączona właśnie ku czci imienia Jezus. Jezus, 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 Jezus. No to gdzie ja byłem? To tam jeszcze są dwa głosy do tego. <clears throat> I to był dwa głosy zaśpiewałem tutaj. I to już kiedyś tam kazywałem im grać, oni grali to, co im kazałem, a ja sam nie umiem tego zagrać, nie? I to... A o czym był film? Tylko tak, co mówią, że o, ty się nie znasz. No nie znam się, dlatego nie mogę nikogo nie może znaleźć. No Kuba, Kuba, Kuba szuka, no. Ta. Nie będę tam jeździł. Na razie. Nigdzie nie jeżdżę na razie. Coś mi szczelo w samochodzie. Co koryguję, co koryguję? I co mi się to ładowanie rozłączyło? To Amper Volt. Ja nie będę mówił, jak masz na imię.
<clears throat> Kolendy śpiewajcie. Nie pamiętam, o czym to było. Kto dzwoni? Nie, to bateria się rozładowuje. I za 30 sekund ma się wyłączyć. Po co ja to włączyłem? Się nie znam, to nie będę przyłączał się do krytyki, do której nie mam podstaw jako głupi. Tak samo inni też się nie znają i też wcale tacy mądrzy nie są aż bardzo. Bo jak się pytam, czy przeczytali, to nawet nie przeczytali Dignitatis Humanae. I mi wrzucają inną encyklikę tam. A ja mówię teraz o Dignitatis Humanae. Ja tam nie wiem, co jest w innej, bo w innej nie ma takiej obostrzeń tych doktrynalnych. Roksany Węgiel, jak śpiewa kolendy. Ale to teraz węgla nie ma, mało węgla, nie można kupić, ciężko kupić węgiel. Drogi jak pieron. A ja nie wiem, jak on śpiewa, czy ona śpiewa. Czy poprawić jakoś? Nie, bo nie mam siły na to. Nie, zanim to. Trzeba się groby kopać i już się pakować tam. To trzeba kupę tego wydać na to. Ja nie mam siły. Czas i sprzęt w edycję. YouTuberem. Za dużo tych YouTuberów. Kopać dziury, jak odwilży się śnieg. Kopać dziury. Bo to takie. Nie, bo mi zaraz... Ja miałem tego YouTube'a, szło do przodu, tylko w pewnym momencie jak zacząłem antykowidowe treści wrzucać, to mi spadło do zera prawie. Musiałbym w reklamy zainwestować, a po prostu nie ma szans. Na to bym musiał jakiś kredyt wziąć czy co, a nie będę brał, bo nie będę finansował tej machiny. Nie będę się w kredyty bawił. To nie, sumienie mi nie pozwala, jak wiem, jak to działa. No. A poza tym nie dostanę. Tylko akt zgonu sobie załatwić. Po owocach ich poznacie, tak? Taka zgubna metoda, bo to myślenia, bo trzeba znać się na ogrodnictwie i dzisiaj to ludzie nie wiedzą, jak im wisienka spadnie na gruszkę, to myślą, że to rośnie na tej gruszy i że to jest wiśnia, nie?
A czasem owoc spada, jak drzewa rosną obok z jednego na drugie i on z daleka tylko patrzy na to drzewo, a nie wejdzie, nie podejdzie, nie zbada, tylko o tak, orzekactwo i już orzeka. Bo ktoś mu powiedział, popatrz, tam jest wisienka, to jest wiśnia. I wierzysz mu na słowo. Nie wierzysz temu, co mówi, nie, no gdzie wiśnia, to przecież jest grusza, popatrz tam, tutaj kwiatki są jeszcze niedojrzałe, tutaj, no to jak to jest wiśnia? Tutaj kwiatki są, a tutaj nie rozumiem, nie, bo to na pewno widzi wisienkę na tym, na gruszy. Grusza będzie miała później owoce, kilka miesięcy, teraz, no i ja tu nie przetłumaczę, bo to ludzie się nie wychowali przy tych drzewach. Także proszę mi tutaj nie wrzucać tekstów tam takich, siakich, owakich, bo pierwsze ja się na tym nie znam. Tak? Ale kiedy był dany ta sprawa wytoczona w sądzie za brak maseczki? Jeszcze już po tej ustawie tej tam wprowadzonej, co tam pozwala na te... Takie pytanie do pana Wiesława. No to jest ciekawe, bo tutaj nie wiem, jak teraz sądy orzekają po tej sprawie. Prima aprilis, tak? Wtedy była sprawa czy zdarzenie? Chęć wlepienia mandatu i wysłanie sprawy do sądu. Jeśli mogę zapytać. Aha. No to już po tym chyba, po tej ustawie. No, jak to da się to wygrać? Z 31 artykułu tam, z tego tylko i wyłącznie w Konstytucji? Że musieliby mi udowodnić, że jestem zagrożeniem, bo inaczej łamią zasadę domniemania niewinności. Znaczy ja to tak w skrócie mówię. Że jestem zagrożeniem, że jestem chory, a że nie mogą mi tego udowodnić, no to ta ustawa sama w sobie nie obliguje, no bo ona łamie te wyższe akty, czy tam, no, się przeczyta. Ja myślę, że to zobaczę. Myślę, że to tam będzie. A, rejonowy skazał. Rejonowy skazał, a następny? Okręgowy, tak? Ale przysłali po prostu list, bo ja czekam właśnie na ten wyrok i później się odwoływa.